Kroniki Zbrodni to seria, która już kilka razy pojawiała się na Wojennik TV, zarówno w momencie, gdy pokazywałem Wam odsłonę Kroniki Zbrodni 1900 przenoszącą nas do La Belle Époque, jak i również podstawową wersję gry, która przenosi nas do Londynu na początek XXI wieku. W obu tych przypadkach czasami łatwo jest znaleźć pewien punkt zaczepienia, bo fakty, które kojarzymy, korelują z tym, co znamy z otaczającej nas rzeczywistości albo z tego, co znamy z kart historii. Ale jeżeli przeniesiemy się 400 lat do przodu, to może się okazać, że znajdziemy się w okolicznościach zupełnie innych w świecie cybernetyki, technologii i w świecie, gdzie maszyny oraz roboty współistnieją razem z ludźmi. Jak sobie poradzimy z rozwiązaniem spraw kryminalnych, które byłyby osadzone właśnie w takich realiach? Możemy to sprawdzić, sięgając po Kroniki Zbrodni 2400. Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Jak przed momentem mogliście usłyszeć, dzisiaj kolejna odsłona cyklu traktującego o grze, którą już pokazywałem w kilku różnych filmach na Wojennik TV, a to efekt tego, że jest to gra, która rozrasta się i której seria na chwilę obecną liczy już kilka pozycji. Mowa o serii Kroniki Zbrodni. Wersja podstawowa, zaprojektowana przez Davida Cicurela, spotkała się z bardzo entuzjastycznym przyjęciem i nie ma co się w związku z tym dziwić, że nowatorska metoda, czy też nowatorska technologia, która została wykorzystana w trakcie projektowania tej gry, skłoniła wydawnictwo autora do pójścia tą ścieżką dalej i do zaprojektowania kolejnych gier. Ogromny potencjał tego rozwiązania polegającego na stosowaniu QR-kodów sprawił, że powstała seria Millennium. Seria gier, w przypadku których mamy do czynienia z rozwiązywaniem zagadek kryminalnych osadzonych w różnych momentach historii. Mamy wersję 1900 osadzoną w okresie La Belle Époque w Paryżu, wersję 1400 osadzoną w okresie średniowiecza i wreszcie prezentowaną dzisiaj wersję 2400 osadzoną w dalekiej przyszłości. I dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami otworzyć pudełko z grą Kroniki Zbrodni 2400, a więc tą cyberpunkową, tą futurystyczną wersję serii Kroniki Zbrodni. Autorami tego tytułu są przywołany wcześniej David Cicurel oraz Wojciech Grajkowski. Tytuł, tak jak wcześniejsze gry z serii, przeznaczony jest dla 1 do 4 graczy. Czas rozgrywki wyniesie około 60 do 90 minut w zależności od granego scenariusza, a minimalny wiek gracza został wyceniony na 14 lat.
Gra została wydana, podobnie jak wszystkie inne w tej serii, przez wydawnictwo Lucky Duck Games. W grze wcielimy się w rolę detektywa, generalnie kogoś, kto prowadzi śledztwo, bo w zależności od konkretnej odsłony to może być inna funkcja. Na przykład w 1900 prowadziliśmy śledztwo dziennikarskie. Wcielamy się w związku z tym w rolę osoby lub osób, które prowadzić będą śledztwa, które będą próbowały rozwikłać jakąś zagadkę. Te zagadki będą napędzane aplikacją, bo żeby grać w Kroniki Zbrodni 2400 potrzebujemy takiej aplikacji, którą musimy ściągnąć na nasze urządzenie mobilne lub na komputer. Korzystając z tej aplikacji później możemy wyświetlać, co dzieje się na miejscu zbrodni, szukać w ten sposób śladów, ale największą nowinką wykorzystywaną przez tę grę jest korzystanie z QR kodów. Na kartach, bowiem jest to gra wykorzystująca jako fizyczne komponenty karty, znajdują się QR kody, które to zeskanowane naszym urządzeniem mobilnym pozwalają następnie na odczytanie w aplikacji, co w danym miejscu albo co z daną osobą możemy uczynić. Możemy wejść w interakcję z napotykanymi indywiduami, możemy próbować znajdywać dowody rzeczowe, sprawdzać, czy ma one związek ze sprawą. A więc z wykorzystaniem QR kodów możemy ten sam element, fizyczny komponent, wykorzystać w szeregu spraw. Bowiem gra jest tak pomyślana, że komponenty mogą być wielokrotnego użytku. W jednej sprawie napotykamy człowieka, który jest lokajem, ale w innej ta sama karta z tym samym QR kodem już jest przestępcą. W związku z tym rewolucyjne, bardzo innowacyjne podejście, które, tak jak wcześniej wspomniałem, zostało należycie wykorzystane, bo seria Kroniki Zbrodni jest intensywnie rozwijana. Dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami otworzyć pudełko Kronik Zbrodni 2400. Nie oglądając absolutnie wszystkich komponentów, tylko te, które nie popsują nikomu zabawy, więc od razu deklaruję, że jest to unboxing bez spoilerów. Zajrzyjmy więc teraz do pudełka i zobaczmy, jak wyglądają elementy tego futurystycznego tytułu. Poniżej rzut oka na pudełko z grą Kroniki Zbrodni 2400. To nie są pierwsze odwiedziny w ramach tej serii, w serii Millennium, bo na kanale znajdują się zarówno unboxing, jak i recenzja odsłony Kroniki Zbrodni 1900 osadzonej w La Belle Époque w Paryżu. Ale tu przenosimy się 500 lat do przodu, do przyszłości, a więc do świata, który został wykreowany dla potrzeb tej gry. Świata, który jest światem, jak można się łatwo domyślać, cybernetycznym, światem pełnym technologii, wszechobecnych implantów, sztucznej inteligencji. To właśnie w takich realiach przyjdzie nam wcielić się w rolę prowadzącego śledztwo, bo ten element oczywiście się nie zmienia. Okładka od razu przywodząca na myśl przyszłość, przywodząca na myśl świat technologii, a więc całkowicie inny setting niż inne gry z serii Kroniki Zbrodni.
Po drugiej stronie tradycyjnie opis, na podstawie którego z jednej strony możemy zapoznać się z tym, o czym w ogóle traktuje gra, i mamy informację, że jest rok 2400. Nazywamy się Kalia Lavelle, a więc nazwisko pozostaje takie samo jak w przypadku pozostałych odsłon Kronik Zbrodni serii Millennium. Jako świetnie wyszkolona cyberagentka chciałaś zajmować się zwalczaniem przestępczości, jednak szybko zrozumiałaś, że twoim przełożonym zależy wyłącznie na własnych korzyściach. Odeszłaś ze służby i nie należysz już do elitarnej jednostki Belcore, nie masz teraz odznaki ani cybernetycznych implantów. Szukając sprawców zbrodni, możesz liczyć jedynie na siebie. Tak więc wygląda setting. Mamy też możliwość rzucania okiem na część lokalizacji, które też, jak łatwo się domyśleć, będą niezwykle futurystyczne. Za moment im się przyjrzymy. Również karty postaci, specjalnych kart, których oczywiście z racji faktu, że technologia w innych odsłonach nie była aż tak zaawansowana, nie była aż tak futurystyczna, nie znajdowaliśmy, ale tu będą rzeczywiście karty implantów. Mamy też informację o tym, że w tej konkretnej odsłonie znajdziemy 4 cyberpunkowe sprawy do wyjaśnienia i wreszcie mamy informację, że jest to samodzielna gra, czy nie potrzebujemy innych części Kronik Zbrodni, żeby dobrze bawić się przy Kronikach Zbrodni 2400. I bardzo ważna informacja, którą warto podkreślać za każdym razem, gdy o tej grze w ogóle się opowiada, gdy o tej serii się opowiada, do gry potrzebna jest aplikacja, którą ściągamy z internetu, ale później już w trakcie samej rozgrywki połączenie internetowe już nie jest potrzebne. Ta aplikacja chodzi po pobraniu, więc możemy w nią spokojnie także grać wtedy, gdy nie mamy dostępu do internetu albo nie chcemy wykorzystywać łącza internetowego. Wtedy spokojnie też w tą grę zagramy, mając tą aplikację już ściągniętą na nasz aparat. Otwórzmy teraz pudełko. Zobaczmy, jak wyglądają komponenty składające się na odsłonę 2400 w ramach serii Kroniki Zbrodni. Nie pokażę oczywiście wszystkich elementów, bo wzorem pozostałych gier z tej serii znajdują się tutaj elementy, które powinniśmy odkrywać dopiero w miarę rozpatrywania, rozwiązywania kolejnych spraw. A więc, aby nikomu z oglądających nie psuć zabawy, nie będę pokazywał wszystkich kart, obejrzymy tylko część z nich, te, które możemy spokojnie obejrzeć, żeby nikomu nic nie zaspoilować. Na wierzchu tradycyjnie instrukcja z tą samą klimatyczną ilustracją na pierwszej stronie. Instrukcja na wzór pozostałych części, ale jak widzicie mroczniejsza, przenosząca nas do ciemnego świata, w którym to będziemy dysponować także planszetką dostosowaną do tego klimatu, kartami. Mamy opis rozgrywki, opis lokacji, Informację także o tym, że w trakcie rozgrywki możemy korzystać ze specjalnych okularów, które pozwalają na oglądanie miejsca zbrodni w trójwymiarze. Te okulary nie są częścią tej konkretnej gry, aby z nich skorzystać potrzebujemy albo się w nie wyposażyć, albo na przykład kupić podstawową wersję Kroniki Zbrodni, w której to takie okulary są, do której takie okulary są dorzucane. Wreszcie informacja o dwóch pozostałych częściach serii Millennium, czyli wspomnianej wcześniej wersji 1900 osadzonej w Paryżu w okresie La Belle Époque. Materiały o tej części znajdziecie na Wojennik TV i Kroniki Zbrodni 1400, a więc Mroczne Średniowiecze. Następnie planszetka, która wykorzystywana jest w każdej odsłonie Kronik Zbrodni, aby przytrzymywać na niej karty dowodów, a więc rzeczy, na które wpadniemy w trakcie rozgrywki, które nakierowywać będą nas na elementy śledztwa, a także miejsca, gdzie będziemy układać karty napotykanych na naszej drodze postaci. I czy tymi postaciami w tej części będą wyłącznie ludzie? Tego szczerze mówiąc nie wiem. Wyobrażam sobie, że w roku 2400 równie dobrze na naszej drodze mogą stawać cyborgi, roboty lub jakieś inne maszyny lub istoty, w przypadku których sztuczna inteligencja będzie grać dużą rolę. Następnie arkusz, specjalny arkusz, którego nie było w poprzednich częściach i to, jak zakładam, będzie arkusz, na którym umiejscawiać będziemy nasze implanty. Implanty, które pozwolą nam, jak zakładam również, uzyskiwać dostęp do szeregu korzyści, bo jeżeli będziemy mieli przykładowo implant słuchowy lub wzrokowy, to być może będzie nam prościej odnajdywać konkretne ślady, prościej podążać też jakąś ścieżką. Pozostałe elementy są, jak widzicie, zamknięte w pomysłowy sposób, bo całość nie będzie nam skakać, jeździć po pudle, bowiem jest zabezpieczona dodatkową przykrywką plastikową z logo Chronicles of Crime. To jest coś, co też mi się podoba, bo dzięki temu gra bez problemu, nawet w podróży, zachowuje swój układ w pudle. Później mamy kartę, karta kruka. To jest coś specyficznego, czego w poprzednich częściach rzecz jasna nie było. Tu są karty postaci, więc te myślę, że możemy obejrzeć bez większego problemu. A więc te oswobodzę, tak żeby móc im się przyjrzeć z bliska. Zwłaszcza, że chętnie obejrzałbym, jak wygląda kruk i karty specyficzne. I jak widzicie również na tych kartach wzorem poprzednich części kod QR pozwalający na jego zeskanowanie i w ten sposób na podążenie konkretną ścieżką podpowiadaną przez to, co nam wyświetli aplikacja w trakcie rozgrywki. Karta kruka dwustronna, a tak wyglądają przykładowe postacie, na które natkniemy się w trakcie rozgrywki, a więc ewidentnie również klimat futurystyczny, jak widzicie, jakieś implanty, jakieś urządzenia nakładane również na twarz.
To ewidentnie nie jest człowiek, więc tak jak wcześniej mówiłem, na naszej drodze staną także inne istoty. Grafiki wzorem poprzednich części niezwykle klimatyczne. I tu została wykonana chyba dobra robota, jeśli chodzi o sam klimat, atmosferę dodatku, bo dzięki temu ewidentnie widać, że mamy do czynienia z grą osadzoną w przyszłości. A to ważne, bo dzięki temu gra nabiera jeszcze dodatkowego klimatu. Elementy fizyczne, a więc karty, karty lokacji, są tymi, które przede wszystkim budować będą klimat poza samymi opisami, bo o wiele prościej jest przenieść się do świata cybernetycznego, jeżeli oprócz samego opisu mamy też na czym zawiesić oko, to zdecydowanie bardziej działa na wyobraźnię. Zobaczmy, jak wyglądają lokacje, bo i te mocno powinny budować klimat. I tych lokacji zdaje się 7. Tak wygląda pierwsza z nich, a więc jakieś stanowisko, gdzie będziemy przeszukiwać sieć, przeszukiwać świat wirtualny w poszukiwaniu wskazówek. To jest, zdaje się, nasza lokacja startowa, a później mamy miejsca, które będziemy mogli w trakcie rozgrywki odwiedzać, bo mimo wszystko, mimo że 2400 to odległa przyszłość i wiele spraw załatwiać będziemy w wirtualnej rzeczywistości, to jednak trzeba będzie także fizycznie przemieścić się do konkretnych miejsc. Te planszetki dwustronne. Tak wygląda planszetka AB, następnie mamy CD, też niezwykle klimatyczna, przywodząca na myśl korporację NBN z Netrunnera. Mroczne miasto na D. E, ponownie z Megalopolis, z wszechobecnymi statkami powietrznymi. F, też niezwykle klimatyczna ilustracja. G, a po drugiej stronie pełna zgiełku, świateł, nocna metropolia. I oraz J. To mi się niezwykle podoba. To z kolei przywodzi na myśl scenę z Matrixa. K, gdzie mamy jakieś kramy, dzielnicę handlową, czy też dzielnicę targową. L, to już jakiś mroczniejszy zaułek, zdaje się. M i wreszcie N, wieża Eiffela. Fantastyczna. Jak widać, mamy rzeczywiście fragment wieży Eiffela, a oprócz tego hologram, tak jak gdyby wieża Eiffela doznała do 2400 roku jakiegoś uszczerbku i gdyby trzeba było uzupełnić jej strukturę tego typu hologramem.
Tak wyglądają karty, czy też planszetki lokalizacji, a oprócz tego tradycyjnie także zestaw kart dodatkowych, kart, których już otwierać nie będę. Pośród tych kart karty dowodów, czy też karty śladów, również z QR-em. I tu mamy na przykład nazwę żywność, to znaczy, że w trakcie rozgrywki, jeśli w danym miejscu znajdziemy albo zobaczymy na przykład skórkę od banana albo jakiś posiłek, to taką kartę możemy następnie zeskanować, szukając śladów. Aplikacja podpowie nam, czy poszliśmy słusznym tropem, czy może jednak obecność tych elementów na miejscu, które akurat badamy, nie ma żadnego znaczenia. Pośród tych kart również karty specjalne, stąd powód, dla którego tego arkusza już nie otwieram i nie pokazuję, żeby nikomu nie popsuć zabawy, bo może być tak, że są tam jakieś elementy, z których nie powinniśmy oglądać, żeby później nie stracić elementu zaskoczenia w momencie rozgrywania konkretnej sprawy. Tak oto wyglądają wszystkie elementy składające się na grę Kroniki Zbrodni 2400. Zapraszam jeszcze do szybkiego podsumowania, w trakcie którego opowiem o swoich pierwszych wrażeniach. Kroniki Zbrodni 2400 prezentują się bardzo okazale. Nie jest to żadna niespodzianka, bo obejrzawszy, zagrawszy wcześniej w odsłonę 1900, znając także wersję podstawową Kronik Zbrodni, nie spodziewałem się czegoś innego, ale byłem bardzo ciekawy, jak ten futurystyczny klimat został przedstawiony zarówno na kartach lokacji, jak i na kartach postaci, które możemy na naszej drodze napotkać. I muszę powiedzieć, że to zostało zrealizowane w bardzo, bardzo dobry sposób. Podoba mi się bardzo oprawa wizualna, która, nie ukrywajmy, bardzo mocno buduje klimat rozgrywki. W 1900 ten klimat był odczuwalny, były nawiązania do La Belle Époque, ale to nie jest tak bardzo spektakularny moment w historii, z którym byśmy świetnie klimatycznie mogli się odnaleźć. Elementy futurystyczne działają już na wyobraźnię o wiele bardziej, bo pozwalają nam na przeniesienie się do świata wszystkich filmów science fiction albo naszych wyobrażeń o tym, jak może wyglądać daleka przyszłość. A więc mamy faktycznie wielkie megalopolie. Bardzo podoba mi się też dobór kolorystyki, bo wszystkie miejsca, które oglądamy, są niezwykle ciemne, są wypełnione wyłącznie sztucznym światłem, różnego rodzaju elektronicznymi billboardami, różnego rodzaju nawiązaniami do futurystycznych filmów. Postacie, które napotykają na naszej drodze, to ludzie, ale niekoniecznie tacy, jakich znamy z dnia dzisiejszego. To są ludzie z różnego rodzaju implantami cybernetycznymi, ulepszaczami. To są także roboty, to są również różnego rodzaju przejawy sztucznej inteligencji. I super, że to się w tej grze znalazło. Już patrząc na same komponenty, od razu widzimy, że jest to gra cyberpunkowa osadzona gdzieś w świecie technologicznej przyszłości. To mi się bardzo podoba. Mechanicznie myślę, że nie będzie wielkich różnic na tle tego, co oferowały poprzednie wersje, choć jak w każdej innej odsłonie mamy mimo wszystko pewne nowinki, tu będą to implanty. I też bardzo dobry pomysł, Bo bardzo klimatyczny, świetnie wiążący się z tematem technologiczno-futurystycznym, więc coś, co moim zdaniem niekoniecznie mocno skomplikuje rozgrywkę, a co sprawi, że sięgając po tą grę będziemy mieli poczucie tego, że jednak mechanicznie jest pewien dodatkowy niuans i coś, co odróżnia tą odsłonę od pozostałych, poza oczywiście momentem w czasie, gdy jest osadzona. Więcej o samej grze w kolejnych materiałach, a na chwilę obecną mogę tylko powiedzieć, że pod kątem jakości tego, co znajduje się w pudełku i klimatu, który to będzie budować, jestem pod dużym wrażeniem. To był unboxing gry Kroniki Zbrodni 2400 wydanej przez Lucky Duck Games. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Zapraszam Was również na nasz Facebook oraz na Instagram. Życzę bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.